Nadepnie na buta, to od razu z bazuki pod tego, pod na zęby, nie? I no.
Albo też y, na sklepiku też mnie wkurzył, no to mu walnąłem lepę. A na drugi dzień w ogóle się do mnie nie odzywał.
A to następny, jak wiesz, jak ci jak coś popchnie, nie, to ona me, mele na pysk wali.
Nie mylę, lutę na łeb dostaje gościu. Gościu dostaje kokosze na łeb. Z bażanta mu daje.
Pięte w czoło.
No gościu, no spięty w czoło, z kolanka w brzuch dostaje. No i jeszcze mu z bańki walę lepę.
<laughs> Ja.
Ty, Kuba. E, Kubuś.
Ja nie jestem Kuba.
A jak? Ania.
Wolisz, wolisz chłopaków czy dziewczyny?
Nic.
Suki.
Ja. Nie, no hit. Ej, ale takiej odpowiedzi nie było.
Ej, a ty jesteś męską... Ej. Ej, a ty jesteś męską... A ty jesteś męską prostytutką, czy nie?
Co?
Jesteś męską prostytutką?
Nie.
Aha.
Ej, ej, Kubuś, bo jest taki problem, wiesz jaki?
Ej, a wiecie...
Ale czekaj, Kubuś, jest taki problem, wiesz czemu? No bo ja ten, bo ja nie wiedziałem, że to jest twoja mama i ją gwałciłem w nocy raz.
Ej, ale powiem wam coś. Ym, jak byłem, oglądałem sobie TikToka i gościu zadał takiej jednej dziewczynie, czy
No.
Pytanie?
jest tą lesbijką, nie?
Mm.
A na drugi, a na kolejny odcinek yy, odpowiedziała, nie, ja lubię pały.
<laughs> O, czekaj, chyba mam tego
Aha, no oglądałem to.
Też.
TikToka nawet zapisanego.
Też to widziałem.
Czekaj, to, czekaj, powiedzcie mi, czy to jest to.
To było trochę inaczej, co nie?
To, to.
Czekaj, po, Kubuś, powiedz, powiedz mi, czy to jest to, okej?
Pały. Ja lubię pały.
Dobra?
Nie.
Dużo osób pyta się mnie, czy jestem lesbijką.
No. No to, to.
Mm, Nie, lubię kutasy.
No to, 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 to.
<laughs> Ej, ej, Kubuś, Kubuś.
Lubię pały.
Kubuś.
No już nie chciałem brzydkich wyrażeń.
Kubuś. Kubuś, Kubuś.
A pała to nie jest brzydko, a przed chwilą lepy na pysk, walłem, twarz lata w kiblu go zamknąłem.
Czekaj, Kubuś. Czekaj, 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 czekaj. Kubuś, Kubuś. Kubuś.
Kokosze na łeb, łeb do kibla gościowi wsadzam.
Ej, Kubuś, czekaj, Kubuś.
Jak ma klaustrofobię, no to
Jeden na twarz.
Kubuś.
będzie miał w kiblu.
Ej, Kubuś.
Co?
A ty lubisz kutasy?
Nie. Ja lubię dupy.
Nie? Ja pierdolę. No ja nie wiem, skąd ja go wziąłem, ty.
Ej, a chcesz, ej, a chcesz, a chcesz klasycznemu wylizać ten, y, grzyby ten z nogi, czy nie?
Bez palców.
Chcesz wylizać grzyby, czy nie?
Tylko to są halucynki, musisz uważać. To się zastanawia.
Gościu, nie obrzydzaj mnie, bo ja jem cukierki.
<laughs>
Grzyby, ale nie wyzywaj swojego jedzenia.
Aha.
Aha, Mago, jestem twoim jedzeniem. Jedz mnie. Bierz mnie.
Mm-mm. Mm-mm.
Ej, wypuścicie mnie?
Ej, Kubuś, Kubuś, a ty lubisz ssać pały, czy nie?
Ja wolę cycku.
<laughs>
Ja.
Ej, Kubuś, Kubuś, a co lubisz lizać? A co lubisz lizać, Kubuś?
Ssać jak już.
Ale co, a, a co, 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 a co lubisz ssać?
Nieważne.
Ale po, powiedz co.
Coś, co jest okrągłe.
I co, ale co, co jest okrągłe? Weź powiedz. Taką kulturę.
Fiut.
Coś, co ma, coś, co ma kropkę.
Fiut.
Kropkę. No, powiedz dokładniej, po, powiedz dokładniej.
Ja to jest... A to jest... Ej, ale czekaj, to jest u kobiety czy u, u faceta?
Hmm.
<laughs>
No, no pomyśl sobie.
No ale powiedz, ale powiedz, Kubuś, to, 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 ale powiedz, co? Co lubisz ssać?
Gówno na.
<laughs> Ty wyszedł.
Ja.
Patologiczne dziecko.